Samorządowcy i urzędnicy z Miejskiego Wydziału Edukacji również w tym roku odrobili lekcje z dobrych obyczajów i przy okazji Dnia Edukacji Narodowej zaprosili do ratusza dyrektorów oraz wyróżniających się nauczycieli z miejskich placówek oświatowych. Zaprosili tym chętniej, że nie tylko według zastępcy legionowskiego prezydenta nastały dla nich naprawdę ciężkie czasy.
Z jednej strony takie chyba za bardzo upolitycznione ministerstwo, które próbuje tak na łapu capu coś pozmieniać, żeby się w, w tych szkołach wykazać. Z drugiej strony bardzo trudny czas ekonomiczny nastał, tak? To są gwałtowne wzrosty cen nośników energii i w związku z tym trudność w konieczność oszczędzania i trudność w utrzymaniu placówek. Z trzeciej strony też bardzo wysoka inflacja i też poczucie wśród nauczycieli, że są nienależycie wynagradzani. Dlatego też tym bardziej jakby dzisiaj my, samorządowcy, musimy dziękować za ich pracę, za ich zaangażowanie, bo w naszych szkołach, przedszkolach czy żłobku naprawdę sporo się dzieje, są realizowane ciekawe projekty. Myślę, że dzieciaki przychodzą z, z radością do, do naszych placówek, a rodzice są zadowoleni. W związku z tym to znaczy, że ta oświata działa dobrze i dzisiaj tych najlepszych, tych najbardziej wyróżniających się nagradzamy.
Okolicznościowe nagrody finansowe trafiły w minioną środę do rąk wszystkich oprócz nowo mianowanych dyrektorów przedszkoli, szkół i żłobka. Otrzymało je także blisko trzydzieścioro nauczycieli. Przedstawiciele oświaty nie ukrywali, że cenią sobie zarówno wyrażaną w ten sposób wdzięczność, jak i samą możliwość spotkania się w takim gronie, bo z racji na ogrom zawodowych obowiązków nie trafia się ona zbyt często.
Za nami dość trudne dwa lata ostatnie, najpierw lata pandemii, teraz ten okres taki bardzo trudny, od marca przyjmowanie uchodźców ukraińskich, opieka dla dzieci ukraińskich w szkołach. Natomiast zaczęliśmy w tym roku we wrześniu z wielką nadzieją. Nauczyciele wrócili pełni pasji, pełni chęci do pracy. Mamy nadzieję, że będzie nam łatwiej, że już nie będzie edukacji online, że uda nam się funkcjonować cały czas w pełnym otwarciu. I dzięki temu będziemy na pewno realizowali wiele fascynujących projektów edukacyjnych. Mamy pomysłów mnóstwo. Na pewno jest nam też trudno, bo sytuacja ekonomiczna oświaty wiadomo jaka jest. Nauczyciele zarabiają naprawdę niewielkie pieniądze. Podniesienie płacy minimalnej też spowoduje, że znowu się tutaj te różnice będą zacierały w wynagrodzeniach. No cóż, ale dalej robimy swoje. Jesteśmy dalej pełni pasji i pełni chęci do pracy.
Gorzej natomiast bywa z tą chęcią, ale też i samodzielnością u uczniów. Widać to nie tylko z perspektywy nauczyciela, lecz także, co potwierdził szef Rady Miasta, dziadka.
Wnuczek ma prawie szesnaście lat.
I trzeba go prowadzać prawie za rączkę. A ja mając szesnaście lat już zmieniałem szkoły, przenosiłem się, sam mama o tym nawet nie wiedziała. Były w ogóle inne czasy. Nie wspomnę o tym, że, że nauczyciel to był, no, to był wielkim autorytetem.
Dziś wygląda to rozmaicie, choć są i zawsze będą ludzie, w rękach których kaganek oświaty świeci pełnym blaskiem. Według Ryszarda Brańskiego dominujące wśród belfrów panie świetnie sprawdzają się też jako dyrektorki placówek oświatowych.
Widać, że jednak kobiety potrafią chyba lepiej niż mężczyźni to robić. Przynajmniej w oświacie to zdecydowanie tak.
Wkrótce jednak, już w najbliższych miesiącach, niezależnie od płci, wykazać będą się musieli wszyscy dyrektorzy szkół czy przedszkoli, głównie przy mierzeniu się z kosztami zimowego ogrzewania.
Boimy się bardzo, że nasze budżety tego nie wytrzymają. Staramy się bardzo ekonomicznie gospodarować tą energią, energią na terenie placówek. To znaczy staramy się wyłączać niepotrzebne światła, dbamy o to, żeby w czasie przerw na przykład światło na korytarzach nie było włączone niepotrzebnie. Natomiast no, wszystko zależy od tego, jaka będzie zima.
Mimo wszystko warto być jednak dobrej myśli, czego sobie i koleżankom oraz kolegom po fachu życzyła przedstawicielka Związku Nauczycielstwa Polskiego.
Żebyśmy nie tracili dalej nadziei i wiary we własne możliwości, żebyśmy wierzyli, że edukacja jest najważniejsza, bo tak naprawdę wszystko zaczyna się od nauczyciela, jakby nie patrzeć. Kształcimy kolejne pokolenia, kształcimy naszych przyszłych obywateli i to w nich cała nadzieja, więc nie traćmy tej nadziei, walczmy dalej o swoich uczniów.
Pamiętając o nich w trakcie środowej gali nie zapomniano też o pozostałych, choć mniej eksponowanych członkach oświatowej społeczności.
Gdyby nie wy, to nas by tutaj nie było tak naprawdę. Bo szkoła to nie tylko dyrektor, ale przede wszystkim grono pedagogiczne, uczniowie, rodzice, ale to nauczyciele i pracownicy niepedagogiczni, więc kłaniamy się również wam, to jest wasza zasługa. My serdecznie dziękujemy i życzymy sobie dalszej pracy tak owocnej i sukcesów.
Obok występów zdolnych legionowskich uczniów, muzycznym upominkiem dla zgromadzonych pedagogów był koncert ukraińskiego kwartetu wokalnego Leon Voci.